Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Właściwie to nie dzień dobry, tylko dobry wieczór. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, tak jak ty. I w związku z tym nie zawsze chce mi się wstać do kur z samego rana. Bo wstawanie rano, tak jak kury, jak to się mówi, wstaję rano razem z kurami. Wstawanie tak rano czasami jest trudne. W związku z powyższym postanowiłem, że muszę z tym skończyć i skonstruować automatyczne otwieranie kurnika. Jak mówię, automatyczne otwieranie, bo otwieranie w, automatyczne w zupełności mi wystarczy. Nie musi być to system w pełni zautomatyzowany, nie musi się sam zamykać. Mi naprawdę wystarczy, jeśli kurniki same się będą rano otwierały. A wieczorem to ja już je mogę zamknąć. Nie bój się, Hans, nie bój, nie bój się, nie bój się, bo ja sam w strachu. Idź do swoich zielononóżek, idź. Tak więc, moi drodzy, konstruuję automatyczne otwieranie kurnika. Zrobię to najprościej jak się da. Myślę, że będziecie mogli yy, wzorować się na moim projekcie i myślę również, że wielu z Was z powodzeniem sobie poradzi z własnoręcznym zrobieniem takiegoż właśnie automatycznego otwierania kurnika, bo będzie to, tak jak powiedziałem, system bardzo prosty, zarówno jeśli chodzi o mechanikę, jak i o elektronikę całą. Ja tego nie mam jeszcze zrobionego i w tym odcinku nie zobaczycie, jak drzwi kurnika samoczynnie się otwierają. Mogę wam już pokazać. Część robót dzisiaj zrobiłem yy, i to naprawdę zajęło mi dosłownie chwilkę, bo wziąłem sobie taką dyktę. Yy, przepraszam, to nie jest dykta, to jest płyta wiórowa. Yy, tutaj do tej płyty przykręciłem jakieś takie prowadnice, wyciąłem z płyty O S B coś takiego. Otwieranie będzie, otwieranie będzie na tej zasadzie. Natomiast cały mechanizm pokażę wam najprawdopodobniej w kolejnym, a więc w piątkowym odcinku. Koniec ze wstawaniem rano. Kurki będą sobie wychodziły na zewnątrz, a Kaziu będzie sobie jeszcze smacznie spał. Ale zobaczymy jeszcze, jak wygląda sytuacja z jajkami. Ho, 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 ho! Ale nasypane jajek, ale narobione, słuchajcie. A biorąc pod uwagę fakt, że już dzisiaj cztery jajka z kurnika wyjąłem, no to widzę, że jest całkiem, ale to całkiem nieźle. Sprawdźmy, ile tych jajeczek jest. Sprawdźmy, ile tych jajeczek jest. Tak, bo tam po jednym, to co po jednym zostało, to są plastikówki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście jajek dzisiaj, bo tak jak mówię, wcześniej już, wcześniej już wyjmowałem. Ale to jeszcze nie wszystko, bo przecież jeszcze są kochiny i jeszcze są zielononóżki. Już mi się myli. Nie pamiętam, czy od zielononóżek wyciągałem dzisiaj, czy wczoraj. Słuchajcie, tutaj u kochinów jajek nie ma, ale są dwie kwoki. Są dwie kwoki. Zobaczcie. Zobaczcie, jest. Kto tutaj jest? Jest Alicja. Nie wiem, czy ją w ogóle widać przy tym oświetleniu. To raczej słabo. Jest Alicja i jest Hanka. Obie kwoki siedzą uparcie, uparły się, że będą mamami. A przecież to jeszcze za wcześnie. Ja nie będę jeszcze podkładał jajek pod kwokę, o ile w ogóle w tym roku będę y, organizował jakieś klucie spod kwoki, ponieważ jeśli będę kluł, to najprawdopodobniej w inkubatorze, a pisklęta będą dorastać w odchowalniku. Y, najprawdopodobniej w tym roku z lęgów naturalnych całkowicie zrezygnuję. Wiatr dzisiaj, wiatr wieje, zamyka mi kurniki. Jedzcie, jedzcie, jedzcie i rośnijcie. Za chwilę zrobi się ciemno, moi drodzy. Robota dzisiaj nie pozwoliła mi na wcześniejsze złapanie kamery i nagrywanie, więc robię to już praktycznie po ciemku. Kury za chwilę się najedzą i pójdą spać. Pójdą spać, wy obejrzycie odcineczek i też pójdziecie spać. A Kaziu, a Kaziu co? A Kaziu będzie myślał jak dopracować automatyczne otwieranie kurnika, bo docelowo będę musiał zorganizować takie, zorganizować, skonstruować, zmontować, zrobić takie otwieranie kurnika automatyczne do wszystkich moich trzech kurników. Chodzę, jak to się mówi, jak kot z pęcherzem. Kręcę się w kółko, nie mogę się zorganizować. Gdzieś tutaj miałem, gdzieś tutaj koło pana mecenasa, ale bałagan. Miałem wytłoczkę, tak jest. Bo to lepiej nie ryzykować. Już dzisiaj jedno jajko rozbiłem, zanosząc je do domu. A w wytłoczce to jednak y, zawsze bezpieczniej. Ile ich było? Pamiętacie? Y, tak, co to ja mówiłem? Że takie otwieranie automatyczne do kurników będę musiał skonstruować do wszystkich trzech kurników. Zobaczcie, ono będzie na tej zasadzie. Wymyśliłem, że to najprostsza zasada. Być może nie będzie jakoś mega hermetyczne, ale przy odpowiedniej obsadzie w kurniku to i tak, słuchajcie, i tak tam jest gorąco. I tak rano, kiedy otwieram kurnik, to w kurniku jest ponad piętnaście stopni Celsjusza. Więc, więc tak, no. W następnym odcinku, jak mówię, zobaczycie, na czym będzie polegało i jak będzie skonstruowane automatyczne otwieranie. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym piątkowym już odcinku.